Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale zgodnie z prośbą pod ostatnim z filmów i pod ostatnim filmem ze składaniem komputera. Pokażę Wam dzisiaj, jak zabezpieczam komputery na czas transportu do klienta. Jak wiecie, ja komputery wysyłam nie tylko na teren Polski, ale także i za granicę, natomiast wtedy inaczej jest rozwiązany koszt wysyłki, to od razu też uprzedzam. Komputer musi być dobrze zabezpieczony. Najbezpieczniej jest wysłać gotową, złożoną jednostkę bez dwóch najcięższych elementów, bez dwóch elementów, które mogą doprowadzić do uszkodzenia innych elementów lub siebie samych, czyli bez karty graficznej i bez chłodzenia. Niestety nie zawsze jest to możliwe. Klienci najczęściej oczekują komputera gotowego, kompletnego, takiego, gdzie nie będą już musieli nic robić. Stąd najczęściej instaluję i kartę graficzną, oczywiście i chłodzenie, nawet jeżeli te są bardzo ciężkie. Sposób zabezpieczenia komputera na czas transportu różni się w zależności od zestawu. Jeżeli to są komputery budżetowe, to jest złe słowo, ale po części oddaje ideę stosunkowo lekkie. Jeżeli mamy chłodzenie boksowe, nieważne czy to Intela czy A M D, to jest chłodzenie lekkie. Tam praktycznie no, minimalne jest prawdopodobieństwo, że cokolwiek podczas transportu się stanie. To samo jeżeli mamy kartę graficzną stosunkowo niedużą, lekką, przykłady na przykład karty serii Quadro, tam jest bardzo małe podobieństwo, że coś się stanie, tym bardziej, że karta jest zawsze solidnie przykręcona na dwa śledzie, nie ma innej opcji. Natomiast im podzespoły są cięższe, tym należy moim zdaniem bardziej przyłożyć się do zabezpieczenia tego komputera na czas transportu. Bardzo dobre e, obudowy do zabezpieczenia to są takie, które mają dodatkową komorę, tak zwane dwukomorowe, gdzie mamy tę osobną taką no, zaślepkę na zasilacz, to nie, no, zaślepka to nie jest, obudowę nad zasilaczem, ponieważ w tym przypadku można zabezpieczyć kartę, można powiedzieć, kompaktowo. Ja do zabezpieczenia używam takich pianek, podejdę Wam je pokażę troszeczkę, zobaczcie, to są takie pianeczki. Te pianki są na przykład przy podzespołach. Podzespoły są też na czas transportu nimi zabezpieczone, no to później ich używam. Zdarza się, że po prostu ktoś mi podrzuci takie pianeczki, na przykład szafy na raka są tym pozabezpieczane, albo jak jakiś sprzęt sami zamawiamy, chociażby to, jak dobrze pamiętam, to slider był w to zabezpieczony, a takie duże białe na dole, które tutaj są, to fotele były nasze zabezpieczone, te, które mamy A K Racing. I słuchajcie, tym wypełniam obudowę. Natomiast moim zdaniem nie ma sensu wypełniania obudowy całej z każdej strony. Dlaczego? Przede wszystkim należy zdać sobie sprawę, że najbardziej niebezpieczne dla komputera w trakcie transportu to są, wiadomo, uderzenia, jak on jedzie po dziurach, kiedy jest w takiej pozycji.
Czajcie bazę? Wtedy i chłodzenie, i karta graficzna po prostu wiszą. Jeżeli mamy chłodzenie, które potrafi mieć ponad kilogram, kartę graficzną, która potrafi mieć ponad kilogram, nawet jeżeli tutaj jest metalowy backplate, to zobaczcie, że kołki dystansujące płytę główną są na czterech rogach oddalone od tego procesora. I jeżeli to by była płyta główna, tutaj mamy przykręcony procesor, tak, powiedzmy od góry, odwracamy to sobie, to on ciąży nam, mogąc doprowadzić do uszkodzenia tej płyty głównej. To samo dotyczy karty graficznej. Nie na boki, bo takich aż yy, najczęściej yy, naprężeń nie ma podczas transportu, ale właśnie od góry. Dlatego trzeba przede wszystkim zadbać o to, żeby zabezpieczyć procesor w ten sposób, czyli tu jeszcze kolejna pianka, przyjdzie panel, on to ładnie dopchnie. Dzięki temu, że mamy tutaj wystające zakończenia ciepłowodów, które się nam wbiją jeszcze niejednokrotnie w tą piankę, to on także jest nawet na boki dodatkowo zabezpieczony. Jeżeli chodzi natomiast o kartę graficzną, to tak samo tutaj przede wszystkim od góry, żeby tu jej nic nie ciągło, bo w tą stronę tutaj się za bardzo nic nie stanie, bo jest przykręcona, tym bardziej jak mamy kartę z backplate'em. Oraz druga sprawa, jeżeli jest tylko taka możliwość, to podeprzeć ją tutaj od dołu, żeby w tą stronę też się nic nie stało. Powiem Wam tak, nawet najlepsze zabezpieczenie komputera na czas transportu potrafi czasami nie dać rezultatu. I niestety, ale uszkodzenia podczas transportu się zdarzają. To nie jest duży procent, bo to jest poniżej jednego procenta, jeżeli to przeliczyć na, na sto złożonych komputerów. Natomiast no, trzeba się z tym liczyć, że może ktoś mieć po prostu takiego pecha. Tutaj wtedy bardzo ważne jest postępowanie klienta, czyli tak, przy odbiorze obejrzeć tą paczkę. Jeżeli są widoczne jakieś większe wgnioty, zabrać numer telefonu od kuriera, bo ja wysyłam komputery D H L-em, tam jest dziesięć dni na spisanie protokołu szkody. Warto wykonać dokumentację fotograficzną, jak komputer był zabezpieczony, jak wyglądają uszkodzenia. To pomoże przy ewentualnym rozpatrywaniu później reklamacji przez kuriera, bo każdy komputer jest ubezpieczony dodatkowo. Jest wysyłany jako tak zwany niestandard, one są wtedy, te paczuszki przynajmniej powinny być w teorii sortowane ręcznie. Jak to wygląda? Nie wiem, nie wypowiadam się. Ja się staram od swojej strony zrobić wszystko, żeby te komputery dotarły w całości, bo najgorsze co może być, to jakakolwiek reklamacja. Moi drodzy, ja teraz e, zabezpieczę ten komputer piankami. Je czasami trzeba podocinać, nie ma ich sensu pakować za dużo, bo po co, mogą się przydać przy okazji następnego komputera. E, I zobaczycie, co jest dalej.
Słuchajcie, w zasadzie moim zdaniem to wystarczy w zupełności, żeby ten komputer dojechał w całości. Karta graficzna jest od dołu podparta piankami, tutaj jest od góry zabezpieczona i to samo chłodzenie, to dodatkowo wsunąłem między ciepłowody, dzięki czemu to się będzie dosyć dobrze trzymało. Też jest jakieś dodatkowe zabezpieczenie. Panel roboczy też jest oczywiście wyciszony, to oczywiście będzie powodowało spore tarcie na piankach, więc też to jest jakieś dodatkowe zabezpieczenie. Napędowi optycznemu, dyskom, no tutaj się nie powinno nic stać. Raz tylko miałem taki przypadek, że dysk się wyhaczył z sankami, wyleciał, tam się złącze urwało. I co? I teraz tak, ja zanim taki komputer wyślę, to biorę, słuchajcie, aparat i robię zdjęcie. Robię zdjęcie tego zabezpieczenia. Zawsze. Zawsze robię takie zdjęcie i wysyłam klientowi. Zdjątko jest zrobione. Klient dostaje maila z numerem listu przewozowego, z tym zdjęciem i z informacją, że koniecznie musi przed jakimkolwiek pierwszym uruchomieniem komputera wyjąć te pianki, tak żeby absolutnie nic nie zostało. Następnie dopiero odpalać komputer i dodatkowo najczęściej, ale też nie zawsze jeszcze piszę, że trzeba włączyć zasilacz, bo on tutaj jest wyłączony i że przewód od monitora podłączamy do karty graficznej, nie do złącz na płycie głównej. Jeżeli tak jak w przypadku Intela mamy kartę zintegrowaną czy A P U A M D, żeby tego po prostu nie podłączać do płyty głównej, bo potem są maile, a dlaczego mi się na ekranie nic nie wyświetla, a komputer chodzi normalnie. Po transporcie warto także sprawdzić zawsze, czy wszystko jest podłączone tak jak powinno, czy coś się nie wyczepiło. Ja zawsze przykładam jak największe staranie do tego, żeby problemów nie było, natomiast no, nie będę ściemniał, nigdy nie ma tak, że w stu procentach można je wykluczyć. Chyba że ktoś przyjeżdża komputer odbierać osobiście, do tego naprawdę zachęcam, to jest najbezpieczniejszy transport wtedy. Na miejscu może zobaczyć, jak komputer działa, zgłosić jakieś ewentualne uwagi i tak dalej.
Tak zabezpieczony komputer już jest dalej pakowany tak, jak była obudowa, czyli worek foliowy styropiany do kartonu i w zależności od tego, czy mam, czy nie mam na stanie, albo to idzie jeszcze w drugi karton i tam jest wypełnione opakowaniami od podzespołów i wypełniaczami, albo tak jak w tym przy-, przypadku będzie to zawinięte folię bąbelkową, ostreczowane, oklejone i tak to pójdzie do klienta. Mam nadzieję, że wyczerpałem Waszą ciekawość, widzicie, jak to wygląda. Ode mnie to jest na tyle, dzięki za uwagę, cześć, hej!